Jak donosi nowy artykuł w czasopiśmie naukowym Nature Scientific Reports, badacze natrafili na pierwszy znany przypadek SARS-CoV-2 u much domowych. Zarażone osobniki zostały znalezione nieopodal dwóch szpitali w irańskim mieście Shiraz. Zespół badawczy był złożony z naukowców z Research Center for Health Sciences, Irańskiego Centrum Badań Mikrobiologii Klinicznej oraz jednostki chorób zakaźnych Uniwersytetu Nauk Medycznych w Shiraz. W toku badań i po przeprowadzeniu stosownej dezynfekcji próbek blisko 156 owadów zostało poddane testom PCR. Naukowcy ustalili, że spośród schwytanych osobników 75% próbek było zarażone wirusem SARS-CoV-2. Po powtórnym zdezynfekowaniu owadów wszystkie próbki miały już wynik negatywny. Jest to pierwszy dowód na to, że muchy mogą przenosić koronawirusa za pomocą swojego ciała, zarówno w sposób mechaniczny, jak i biologiczny. Zgodnie ze słowami badaczy, biorąc pod uwagę, że COVID-19 jest nową, śmiertelną i wysoce zaraźliwą chorobą, większość krajów koncentruje się bardziej na zapobieganiu, kontrolowaniu i leczeniu pacjentów. Dlatego też wiele różnych aspektów epidemiologicznych tego nowego wirusa i mechanizmów jego przenoszenia jest nieznanych ludziom. W niektórych krajach dotkniętych chorobą w ciepłych porach roku temperatura wzrasta, co prowadzi do wzrostu populacji much domowych oraz oczywiście innych much synantropijnych. Jeżeli te owady mogą wejść w cykl przenoszenia choroby i odegrać rolę w mechanicznym przenoszeniu tego wirusa, bardzo utrudni to kontrolę choroby, a system opieki zdrowotnej stanie przed bardzo poważnym wyzwaniem. Zdaniem badaczy, odpowiedzialność za walkę z tym problemem ponoszą decydenci polityczni operujący w ramach krajowych ministerstw zdrowia. Przypomnieli oni również, że pozyskane przez nich wyniki nie są ostateczne i konieczne są kolejne badania w laboratorium i w terenie. Tylko wtedy społeczność naukowa pozna dokładną rolę tych owadów w przenoszeniu wirusa SARS-CoV-2.